Siemano, witam was w następnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić tier listę wszystkich serwerów, które tu mam, czyli kokscraft, hypixel, A C M C i jartexnetwork. Zaczniemy sobie od Kokscrafta. Więc jesteśmy na pierwszej arenie. Sobie go porobimy, czy nie? Zrobimy sobie godbridge'a. Pan tutaj już nie ma łóżka jak coś. Pójdziemy sobie na mida od razu. No tu beda nie ma, nie ma morskiego, więc od razu sobie morskiego wyjaśnimy. O kurde. What? A, bo morski beda nie ma! Zniszczył przed chwilą żółty. Dobra, wróciliśmy do bazy. Ja pier... Ym, robimy tak. Ja pierdzielę! Serwer oceniam na osiem na dziesięć. Mogło być lepszy, gdyby poprawili hitting. Widzimy się w następnym serwerze. Dobra, już jesteśmy. To, co chciałem powiedzieć, to naprawdę minusem i to dużym, to jest to, że nie można używać perspective mode'a. I no, to powiem wam, że to jest bardzo mi przeszkadza akurat. Wzięliśmy diamenty, idziemy sobie prota kupić. Niestety muszę patrzeć pod perspektywą F pięć. Też, co to jest na pewno minusem, yy, to jest właśnie na pewno właśnie ping. W prawym górnym rogu macie ping i on jest, wynosi sto czterdzieści. Ja pier, to za... To jest taki łomek. Jeszcze pewnie mnie zabije. Nie no, z jednym emeraldem to ja się nigdzie... Znaczy z jednym diamentem to ja nigdzie nie pójdę i z półtora serca. Najgorszy właśnie y, typ tego. Dobra, niech on na mnie skoczy. Jak tak chcesz, to niech ci tak be... O ja pierdzielę. I on teraz przegra. Przykro mi. Mówiłem, nie? Po co on takie rzeczy robi? Po co on zwojdował w ogóle? To, to też mam pytanie. A, weźmiemy sobie wszystko, co on tu miał. No i tak, jeszcze poczekamy na jedną złotą, aby kupić jabłko.
Dobra, mamy. Kupimy jabłuszko, kupimy dużo wełny i kupimy dużo fireballi, bo to jest bardzo potrzebne. Plus kupimy chyba jeszcze sobie mm, narzędzia, bo właśnie nie lubię, że na Hypixelu są właśnie... Co tu jest? Nie, chyba nie dałem tego do Ender Chesta. A, jeszcze drabinek nie kupiłem. Ile to jest diaksów? Cztery?
Laskus, ty jebany betoniarzu. Cztery, cztery.
Kupimy dużo wełny. Niestety, jak na Kokscrafcie sobie tego nie testowaliśmy, ale jak widzowie mnie oglądają, to widzą, że gram na Kokscrafcie. Po prostu tam jest najmniej, najmniejszy ping, jest po prostu najlepiej. O kurde! No kur... No to tak. Ten serwer oceniam pięć na dziesięć. Gdyby był mniejszy ping jak na Kokscrafcie, to przez to, że to jest amerykański, amerykański czy afrykański, to bym więcej ocenił. Znaczy, gdyby był właśnie europejski, no ale niestety taki nie jest, więc oceniam go na pięć na dziesięć. Widzimy się na następnym serwerze. Dobra, jesteśmy na kolejnym serwerze, który się nazywa jartex network kropka com. Ten serwer też nie jest... Ee, znaczy, jest europejski, nie? Ale nie jestem polski. Ale najważniejsze, że jest ping w normie. Dobra, dojdziemy sobie tego żółtego. Ciekawe, czy tu w ogóle ogarniają. Bo mi się wydaje, że akurat nie. Nie. <laughs> Nie no. W ogóle nie ogarniają. Dobra, założyłem mu strefę. O Jezu, ci ludzie w ogóle nie ogarniają. A. No to spoko. Jak chcesz uciekać przed typem, który ma yy, sześć serc, no to spoko. Jeszcze se gapa zje, zjadł. No ta. Najlepiej. To nie ładnie. Aha, już nie mam beda. Dobrze, dobrze. O kurde. Dobra, bijemy się. O kurde, no najlepiej. Ja pier, co ja żem odwalił. Ten serwer jartex network kropka com oceniam na cztery na dziesięć. Lobby no jest dosyć git, ale gra to jest w ogóle dziwna. Za ten sklepik jest minus, ale na pewno plus jest za perspective moda. No dobra, więc dobra widzowie, więc się widzimy w jakiś tam dzień. Nara!